Turnieje Ligi Mistrzów, Ekstraklasy Premier League i inne. Typuj i wygrywaj nagrody na bet.pl. Link w opisie. Moi drodzy, już dzisiaj wieczorem dzieje się to, na co wszyscy czekali. Swoją drogą, tak wiem, mam tą bluzę. Mianowicie, moi drodzy, dzisiaj wieczorem wraca Liga Mistrzów. W której, niestety, oczywiście, moja ukochana Chelsea. Nie zagra Ale jako iż wraca Liga Mistrzów pojawiają się kolejne okazje Do obejrzenia naprawdę niesamowitych I cholernie emocjonujących spotkań Także moi drodzy nie przedłużamy tylko przechodzimy do sedna Ponieważ dzisiaj obstawimy sobie Wszystkie mecze dzisiejsze i jutrzejsze Z Ligi Mistrzów Także moi drodzy oczywiście jesteśmy na Footmasterze więc teraz przejdźmy sobie Do zakładów i w zakładach oczywiście Wybierzmy sobie zakładę UEFA Champions League, jak widzimy to mamy tutaj polecane e, w polecanych zakładach są w sumie wszystkie mecze z Ligi Mistrzów ale zacznijmy sobie moi drodzy od początku obstawimy sobie wszystkie spotkania od góry do dołu, ale w ramach ciekawostki moi drodzy po każdym obstawionym spotkaniu otworzymy sobie paczkę, jeżeli paczka się zwróci, oznacza to, iż moja wróżba, coś w stylu wróżb Izaka, oznacza to, iż moja wróżba się sprawdziła, czyli jeżeli paczka się co najmniej zwróci, a nawet jak będzie więcej, nawet o tysiąc, oznacza to, że to się sprawdzi że wróżba jest, iż mój typ się sprawdzi. Jeżeli nie, jeżeli się nie zwróci No to oczywiście oznacza to, że mój typ się nie sprawdzi I będzie odwrotny wynik, czyli jeżeli Wytypuje remis, to że ktoś wygra, ktoś przegra Albo jeżeli wytypuje jakąś wygraną, to ktoś przegra Albo będzie remis, rozumiecie o co chodzi? Chyba raczej tak Więc nie przedłużamy, tylko zaczynamy sobie Obstawiać, zacznijmy sobie od Benfiki i e, Besiktasu, no tutaj Chyba obstawię, znaczy chyba Obstawiam tutaj zwycięstwo Benfiki Wydaje mi się, że u siebie Dadzą radę zdecydowanie zdominować Besiktas Mimo iż na wyjeździe może być Naprawdę trudno e, zespołu z Lizbony coś ugrać, no bo, no bo no chyba wiecie sami z jakich przyczyn, ale tak teraz wydaje mi się, że jak najbardziej to właśnie Benfica wygra. Zobaczmy, jakie tutaj mamy więcej. Powyżej. Hmm. A dobra, niech będzie. Damy sobie, że będzie powyżej. D chociaż powyżej 2,5 goli. Cholera, jasne. Nie, dobra, aż tak to nie zaryzykuje. Niech będzie po prostu obstawiamy sobie na zwycięstwo Benfiki, Kurs 1,65. Ok, obstawmy sobie to spotkanie za. Za ile, za ile, za ile. Pomyślmy za ile. Niech będzie za. Przemyślałem jednak i skoro mamy obstawić 16 spotkań, to obstawianie za pół miliona każdego pojedynczego to nie jest najlepszy pomysł, także obstawimy sobie po prostu za 250 tysięcy końców. Także jak się kończy 16, więc teraz tymi monetami możemy rzucać na lewo i prawo, że tak to określę. Chociaż w sumie swoją drogą to nie jest najlepszy pomysł, ponieważ na Footmasterze będzie można zrobić później transfer z tych końców 16 na końce z 17, więc także moi drodzy, czas utworzyć paczkę na nasz, e, jako wróżbę meczu, oczywiście Benfica. Z, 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 z Besiktasem No i zobaczmy czy się zwróci Czy będzie warta chociażby 150 tysięcy monet Zobaczmy Tak jest moi drodzy Zwróciła się, jest warta więcej o 5 tysięcy Także moi drodzy moja wróżba się sprawdza Także yy, Benfica powinna spokojnie to wygrać Bazylea kontra Ludogoryc Razgrad tutaj po raz kolejny postawię na Bazylę, co więcej postawię, że będzie powyżej 2,5 goli właśnie na drużynę z Bazylei także FC Bazel trzymam za was kciuki czas na kolejną wróżbę, czyli oczywiście tym razem mecz FC Bazel. także mam nadzieję, że drużyna z Bazylei wygra, mam nadzieję, że moja wróżba też mi to pokaże, pomińmy sobie Uuu, i teraz niedobrze, mimo iż trafiliśmy e, Jimeneza, no to zobaczcie, że, że, że 50 tysięcy aż jest wart, ale nie, no ta wróżba tym razem pokazuje mi, iż się mylę. Kolejny moi drodzy, zakład postawiony, teraz czas na mecz FC Barcelona kontra Celtic, no Celtic ma kurs 25, Matko Boska, to jest po prostu coś niesamowitego, no i tutaj postawimy sobie powyżej 3,5 goli jak najbardziej. Także zaczyna, choć patrzcie, jest pewne, że będzie poniżej. No nie, no wydaje mi się, że się na pewno się tam rozstrzelają. Z, zawodnicy z Barcelony na pewno także 250 tysięcy końców, również na ten mecz. I czas, moi drodzy, na wróżbę po meczu. Oczywiście, zacznie na mecz, przepraszam. Barcelony oparcie jest Rakitic, to jest dobry jest Bosingła, jest następnie International man of the Match. Oczywiście z Celticiem. No tutaj, jak się nie zwróci, to będzie coś naprawdę dziwnego. A nie, no dobra, no tak zdecydowanie się zwróciło. 10 tysięcy nawet do przodu, także no. Footmaster też wierzy, że Barcelona rozjedzie Celtic. Także czas, moi drodzy, obstawić mecz PSV kontra Atletico Madryt. Wydaje mi się, że zdecydowanie będzie tutaj narzucać poziom rozgrywki, że tak to określę, drużyna z Madrytu. Ale te 3-10 na remis trochę kusi, ale wydaje mi się, że no chyba nie, że chyba jednak tak, że no to jednak Atletico po prostu będzie tutaj tą drużyną dominującą. Także stawiamy zakład sobie na Atletico i lecimy zrobić wróżbę. Także zobaczmy jak się prezentuje wróżba na to spotkanie. No tutaj Footmaster twierdzi, iż będzie albo remis, albo nawet wygrana PSV. Ciekawie. Dobra, to czas na mecz Bayern-Monachium kontra Rostow, tutaj powyżej 3,5 goli jak najbardziej na Bayern. Mam nadzieję, że Robert się tutaj rozstrzela zdecydowanie. Także, moi drodzy, leci zakładzik, postawiliśmy, no i teraz lećmy zrobić wróżbę. Poszło i zobaczmy sobie, raz, dwa, trzy, ja jestem niecierpliwy, ja chcę od razu poznać odpowiedź. N no dobra, jeżeli Bayern zremisuje to spotkanie, to naprawdę się zdziwię, bo nie wierzę w porażkę, naprawdę nie wierzę w porażkę, najzwyczajniej w świecie. Dynamo kontra Napoli. Patrzcie, naprawdę jest bardzo, bardzo fajny kurs na Napoli. Ale trzeba pamiętać, iż Napoli będzie grało na wyjeździe. A dynamo to nie jest wygodny przeciwnik na wyjeździe. Także tutaj się pokuszę, moi drodzy, o remis. Jak najbardziej 3,5 jak na remis, to jest naprawdę bardzo dobry kurs. 760 zwrotu, więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Zresztą na każdym tutaj możliwym ustawieniu, popatrzcie, jest naprawdę spory, spory zwrot. Także obstawiam sobie 760. E, znaczy, przepraszam, ustawiam 250 na remis. Także zobaczmy sobie Zrobić, lećmy sobie zrobić wróżbę. Paczka się już otwiera, raz, dwa, trzy, pomijamy. No i okej, okay. Footmaster stwierdził, że on pierniczy remisy, wygra, wygra, no, wygra, który jest drużyn, nie będzie żadnego remisu, najzwyczajniej w świecie. PSG kontra Arsenal, wierzę moi drodzy, że Arsenal jest w stanie pokonać. Że jest w stanie pokonać e, PSG Ja mówię to otwarcie Jestem w stanie I ostatnio pytaliście się mnie Komu będę kibicował teraz w Ligie Będę kibicował każdemu zespołowi z Ligi Angielskiej To jest oczywiste Także trzymam kciuki za Arsenal Za Manchester City Za każdą drużynę, która będzie rozgrywała swoje spotkanie Trzymam kciuki za drużyny z Ligi Angielskiej Proste, także tutaj Arsenal no, drużyno z Londynu również. Nie przynieście wstydu, pokażcie, rozbrójcie Pezrze. Oczywiście porażka z PSG to pod żadnym pozorem nie byłby wstyd, tym bardziej na wyjezdy, ale rozumiecie, to miało być takie motywacyjne, więc zobaczmy sobie na wróżbę. No... I to mi się bardzo podoba, Footmaster się zdecydowanie zgadza z naszą wróżbą, z naszymi przewidywaniami, także Arsenal, dzisiejszy wieczór należy do was. Manchester City kontra Borussia Mönchengladbach, tak jak powiedziałem wcześniej, oczywiście tutaj obstawiam sobie na Borussię, wróćmy, jaką Borussię, na Borussię Mönchengladbach, obstawiam sobie oczywiście na Manchester City, co więcej, co więcej, zobaczmy sobie jakie tutaj mamy kombinacje, powyżej 3,5 goli, no nie, aż tak pewny tutaj nie jestem. Chociaż, nie, dobra, dajmy, niech będzie te powyżej. Yy, naraz, aha, stop, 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 to sekunda, to usuńmy. Dobra, i teraz zrobimy sobie Manchester City powyżej dwóch, tak jest, super, teraz jest OK. Stawiamy na Manchester City z Boracją Mąśniak-Gladbach i lećmy zrobić wróżbę. Także wróżba na to spotkanie prezentuje się następująco, moi drodzy. Tutaj też Footmaster jest przekonany, iż Manchester City zdobędzie ponad cztery bramki. Swoją drogą, zobaczcie, że Joe Hart się na Manchester City trafił, o matko boska. I moi drodzy, mecz Manchesteru City z Bruciem Monsiełbach to było ostatnie spotkanie z dnia dzisiejszego. Czas obstawić mecze jutrzejsze, czyli oczywiście w tym mecz legii Warszawa z Borussią Dortmund jest tutaj na samym końcu czeka na nas obstawienie właśnie tego spotkania, ale teraz przejdźmy do, do obecnych meczy, czyli Bayer Leverkusen kontra CSK Moskwa. E, grają w Niemczech, więc wydaje mi się, iż tutaj CSK. Mm... Czy, czy remis, czy wygrana? Remis, czy wygrana? Remis, czy wygrana? Czyli remis stawiamy. Mecz Bayer kontra CSKA Moskwa. Stawiamy remis, oczywiście 250 tysięcy monet. No i leci postawiony zakład. I lećmy otworzyć paczkę. Paczka otwarta. Raz, ooo, O! Tutaj się zdecydował. Nie ma szans, żeby się to nie zwróciło. Naprawdę. No tak jak mówię, paczka warta prawie 300 tysięcy monet. Naprawdę. Wow. Także, moi drodzy, czas na mecz Real Madrid kontra Sporting Lisbona. Tutaj postawię na powyżej. Eee... Powyżej 3,5 goli nie będzie, niech będzie Mam nadzieję, że tutaj się z drużyna z Madrytu się rozstrzela No i że sprawdzi się mój kupon, że tak to określa, A sprawdźmy co no to paczki powiedzą Także otwieramy sobie paczkę za 150 kredytów oczywiście I przewinimy sobie O, Footmaster się nie zgadza Footmaster twierdzi, że... Może być mniej bramek albo inny wynik, cokolwiek. Po prostu się nie zgadza z moim przewidywaniem. Moi drodzy, coraz bardziej się zbliżamy do tego spotkania. Oczywiście magicznego legi, ale tym razem Lyon kontra Dynamo Zagrzeb. Tutaj postawię sobie na Lyon. Taki pewny, pewny po prostu strzał bez żadnych dywagacji. Także Lyon poleciał i zróbmy sobie oczywiście wróżbę paczka za 150 tysięcy otwarta. Raz, dwa, trzy, pomijamy. Wow, ale wleciał Henryk Mkhitaryan, Mkhitaryan jak kto tam woli, czyli obecnie już zawodnik Manchester United. Wow. Dobra, to teraz obstawiamy sobie kolejne spotkanie Tottenham kontra AS Monaco. Tak jak powiedziałem wcześniej, obstawiam sobie oczywiście drużynę z Anglii, wspieram ją jak najbardziej. Także 250 tysięcy monet poszło. Postaw zakład na Tottenham i od... przejdźmy sobie do paczek. Otwieramy paczkę za 150 tysięcy monet, a tutaj mamy kogo? Raz, dwa, trzy. Wo. Niebezpiecznie, bo się paczka nie zwróciła. Miejmy nadzieję, że, że mimo wszystko to te nam chociaż urwie tutaj ten remis, ale no wierzę, że wygrałem, naprawdę wierzę. Lester kontra Club Bruges. Remis. Dam remis, Lester gra na wyjeździe, więc dam remis jak najbardziej. No i miejmy nadzieję, że lisy dadzą radę. To jest... No, Leicester widzę Mistrzów. Miejmy nadzieję, że się uda. Lisom właśnie e, z klubem Brysz wywalczyć chociażby remis, także postaw zakład na Leicester. Otwieramy sobie paczkę i zobaczmy, czy Footmaster się zgodzi z tym, że pomiędzy klub Brysz a Leicester będzie remis. Pierwsza karta dobry prognostyk. No nie, tutaj nie. Patrzcie, Footmaster twierdzi, że wygra albo Leicester, albo klub Brysz, także całkiem ciekawie, całkiem ciekawie nie mogę zaprzeczyć. Ale dobra, zobaczmy, porto kontra Kopenhaga, zdecydowanie porto, powyżej 2,5 bramek. Jak najbardziej 250 tysięcy monet na portugalską drużynę na drużynę z Portugalii. Jeszcze zobaczmy sobie wróżbę na ten mecz. Raz, dwa i trzy. O! A to ci dopiero. Ciekawie, powiem szczerze, nie co jest szczerze, że nie spodziewałem się. No ale ja, ja osobiście nie wierzę Futmasterowi. Ja wierzę, że Porto po prostu wygra. Pewnie wygra to spotkanie. Także moi drodzy, kolejny mecz jest to Juventus Contra Sevilla. Ja tutaj obstawię sobie Juventus jak najbardziej drużyna z Turynu powinna pokazać pazura i wygrać spokojnie z Sevillą. Także... E, Obstawiamy oczywiście Juventus. Lecimy otworzyć paczkę, zobaczyć czy się to sprawdzi. 250 tysięcy monet Mario Gomez na początek. O, No i się potwierdziło, także ja jestem spokojny. I moi drodzy, przyda czas na to ostatnie spotkanie. Jeszcze Milika trafiliśmy po drodze. To akurat nie jest dobry prognostyk, zdecydowanie nie. Ostatnie spotkanie, czyli Legia Warszawa kontra Borussia Dortmund. Stawiam na remis. Legia. Wiem, że to jest bardzo mocno nierealne. Że na 90% mogą zgarnąć naprawdę siarczysty, siarczysty Pierdziel, ładnie mówiąc. Ale wierzę, że Nikolic się pokaże. Kazaj chwili i będzie naprawdę dobre widowisko. I że leg jej uda się urwać punkt w drużynie z Dortmundu. Tym bardziej, że ja jestem, lubię szalkę, także wiecie, jaki jest mój stunek do Borusi. Bez hejtów teraz w komentarzach pod żadnym pozorem z kielice Borusi. Uspokójcie. To, że jest kibicuję szalkę, wspieram szalkę, nie znaczy, że nie szanuję Borussii, także luzik, arbuzik. Obstawiam remis, moi drodzy, i ten ostatni mecz powariujemy, stawiamy na milion i lećmy, otworzyć sobie paczkę, żeby potwierdziło nam oczywiście naszą wróżbę, także raz, dwa, trzy, Lukaku wleciał, half i... No niedobrze, niedobrze. Także moi drodzy, tak jak widzicie, obstawiliśmy wszystkie spotkania z Ligi Mistrzów, zarówno w dniu dzisiejszym, jak i w jutrzejszym. Miejmy nadzieję, że się sprawdzą moje typy, a wy teraz w komentarzu napiszcie mi, jak wy obstawiacie, jakimi wynikami zakończą się owe spotkania, kto wygra, ile bramek strzeli, kto strzeli bramki, na jakim stadionie będzie największe widowisko, najlepsze widowisko. Także komentarze są do waszej dyspozycji, a jeżeli się wam podobało to obstawianie, to zostawcie kciuka w górę. Na razie i pa pa!